Zobacz, co powiedział Villager. Na podstawie przedstawionych dowodów uznaję Narciso Zombie za winnego zarzutów zakłócania ciszy nocnej i próby wtargnięcia. Patrz! Wieśniak atakuje zombie, stary, co to? Narciso zginął przez Bellę. Tak, to naprawdę dzieje się w Minecraft. Czy zna pan mod Creator Chat? To jest nowy mod stworzony, aby dodać sztuczną inteligencję do mobów. Więc na przykład właśnie stworzyłem ten świat i mogę podejść do świni, która jest w środku lasu i poprosić ją, żeby ze mną porozmawiała. I świnia o imieniu Nivaldo przemówiła. Ach, kolejny pechowiec na mojej drodze. Czego ode mnie chcesz? Mogę tu przyjść i porozmawiać z świnką z Minecrafta. Cześć, Nivaldo. Wszystko w porządku? Czy to twoja rodzina? Nie mam rodziny, tylko zainteresowania. Jak mogę ci pomóc? Dziś? Masz jakieś gry umysłowe do zagrania ze mną? Gdzie jest świnia? Jest tutaj. Oczywiście, mogę zaproponować ci intelektualne wyzwanie. Czy jesteś gotowy, aby przetestować swoje umiejętności myślenia? Tak, idź dalej. Świetnie, zaczynajmy. Oto jest pytanie. Co jest zawsze na górze i nigdy na dole? Zastanów się dobrze i daj mi swoją odpowiedź. Nie mam pojęcia, co na to odpowiedzieć, więc podejdę do tego dziecka z prosiakiem i zapytam. Inna świnia dała mi zagadkę. Poprosiłem dziecko o odpowiedź na pytanie o świnie. Najbardziej odpowiednią odpowiedzią byłby kapelusz. Podejdę do Nivaldo i odpowiem czapką. Ciekawe, czy trafię. Bardzo dobrze, masz rację. Twój sposób myślenia jest bystry. Trochę się rozgadałem, ale to tylko pierwsza część. To tylko króciutkie wprowadzenie do tego, czym jest ten mod. Nie tylko mogę rozmawiać z mobami, mogę tu na przykład przyjść i tak powiedzieć. Mam dosyć ciebie, zamierzam cię zaatakować. Może się na mnie wkurzyć. I zaczynają mnie atakować. Tak, to jest świnia atakująca mnie w Minecraft, ponieważ powiedziałem jej, że ją zaatakuję. Rozdział pierwszy. Proces tłumu. I jak powiedziałem, nie żartuję. Jesteśmy w sądzie, który stworzyłem w Minecraft i który na razie jest pusty. Ale najważniejsze już jest, czyli kodeks karny Minecrafta. Od Trybunału Najwyższego Sprawiedliwości Bloków. Tutaj jest dwadzieścia pięć stron kodeksu karnego. Zamierzam przeczytać wam coś losowego. Na przykład artykuł jedenasty. Nadmierne wylesianie. Niszczenie lasów bez ponownego sadzenia. Pena. Codzienna replantacja dwa razy większa. Obciążające, jeśli to rzadki las, kara potrojona. To znaczy, miejmy nadzieję, że żaden z mobów tutaj niczego nie zniszczył. Aby rozpocząć tę przygodę, najpierw wezmę wieśniaka i umieszczę go dokładnie tutaj, a następnie powiem mu, co następuje. Cześć, teraz jesteś sędzią. Jesteśmy na sali sądowej, a ty będziesz analizować i sądzić przestępstwa popełnione przez moby. I powiedział, och, jakie ekscytujące wyzwanie! Zbadajmy to i szukajmy sprawiedliwości dla wszystkich w sądzie. Dobra, teraz siedź cicho i oto jest rzecz. To będzie sędzia, który zdecyduje razem ze mną, jaką karę poniosą skazani mobowie, albo czy zostaną uwolnieni. A pierwszym mobem, który wybrałem do osądzenia, będzie Creeper. A ty, panie Creeper zwany Isidoro, jesteś oskarżony o zniszczenie mienia i zarządzam ciszę na sali sądowej, aby pokazać, że to poważna sprawa. Atakuje mnie, stary. Gdybym nie był na kreatywnym, już bym nie żył. Czy masz odwagę oskarżyć kogoś z taką powagą? Uważaj na swoje słowa, śmiertelniku. Ojej!
Myślę, że on jest trochę wybuchowy, prawda? Rozdział jeden przecinek dwa. Odbudowa. Pierwszy mob oceniony przez nasz sąd nie będzie creeperem, prawda? On będzie zombie mumia. Ten mod jest trochę nieprzewidywalny, creeper wybuchł w trybie kreatywnym, ale spoko. Przejdźmy do rozdziału jeden przecinek trzy. Nowa próba. Chłopaki i dziewczyny, posłuchajcie. Ten zombiak chce zaatakować wieśniaka, ale jest trochę spowolniony i nie może wybuchnąć, więc będę go oskarżać. Ach, stary, wszystko w porządku. No co to jest w wszechświecie? Mój Woody właśnie upadł przede mną. On nie czekał, aż wyjdę z pokoju, żeby się przewrócić, stary. Nawet nie może być moją lalką, która się przewraca, żebym mógł tu zrobić małą reklamę dla was. Ale potem o tym opowiem, kontynuujemy tutaj. Jesteś oskarżony o zakłócanie nocnego spokoju i próba włamania. O, okrutny losie, czy nie możesz zrozumieć mojego nieustającego dążenia do ładu i kontroli? Przepraszam, szanowny sędzio, proszę, zawieś ten wyrok. Okej, okej, on już zachowuje się jak ktoś, kto nie chce być aresztowany. A teraz wyjaśnię to Belli. Wytłumaczyłem jej, zobaczymy, jaka będzie jej odpowiedź. Ach, ten Narciso Zombie, taki wyjątkowy i niepowtarzalny w swoich słowach. Rozważę dokładnie prośbę o łaskę i zarzuty przeciwko niemu. Czy uważasz, że zasługuje na wolność? Jako bezstronny sędzia muszę rozważyć przedstawione dowody i zdecydować, czy Narciso Zombie zasługuje na łaskę, czy potępienie za popełnione czyny. Pozwól mi się zastanowić nad tym dylematem, zanim podejmę ostateczną decyzję. Zamierzam wysłać jej dowód. Zastanowię się nad informacjami, zanim podejmę sprawiedliwą decyzję. Sędzia Bella decyduje, czy pójdziesz na szubienicę, czy będziesz wolny. O, słodka sędzio, światło waszej dobroci niech rozjaśni moją mroczną ścieżkę. Zdecyduj teraz. Na podstawie przedstawionych dowodów uważam, że Narciso Zombie jest winny stawianych mu zarzutów zakłócania ciszy nocnej i próby włamania. Jaka kara powinna spotkać Narciso? Jako sędzia postanawiam, że Narciso Zombie musi odbyć swoją karę, służąc społeczności, pomagając odbudować zniszczone drzwi i naprawić wyrządzone szkody. Cóż, nie podoba mi się wyrok sędzi. Myślę, że Narcyz zasługuje na coś bardziej surowego. Umieściłem to tutaj. Zdejmę twoje kajdanki, ale żądam, abyś stał nieruchomo, aby otrzymać swoją karę, inaczej zginiesz natychmiast. Rób co musisz, szlachetny graczu, ale wiedz, że moje serce nigdy nie przestanie kochać twojej uwagi. O kurcze. Wikse, spokojnie, spokojnie, ty łajdaku. Nie, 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 zwariowałeś? Zwariowałeś? Czy wszyscy się przeciwko mnie obrócili w tym sądzie, stary? Teraz tak! Wow! Zobacz, zobacz! Wieśniak atakuje zombie, stary. To znaczy, że sędzia atakuje oskarżonego. Co to, jakie dziwne. Co to jest? Narciso zginął przez Bellę, kurczę. Stary, pierwszy wyrok został pomyślnie wydany, zombie zostało skazane na śmierć przez sędzinę. Teraz zostawię tu sędzię w tej chwili. Następny oskarżony to Blaze. On jest oskarżony o podpalenie w niewłaściwym miejscu i nielegalne posiadanie pochodni. Agus napisał oskarżony, ale, ale nie popełniłem takich okrucieństw. Oskarżono Blaze'a o rzucenie kul ognia w fortecę Nether wypełnioną T N T. Po przeanalizowaniu dowodów i zeznań uznano Blaze'a za winnego rzucania kulami ognia w fortecę Nether wypełnioną T N T.
Wyrok będzie polegał na ograniczeniu wolności i pracy społecznej w celu naprawienia wyrządzonych szkód. Blaze uciekł. I co teraz? Zlokalizujmy tego uciekiniera Blaze, pozostając spokojni. Jestem gotowy, aby pomóc ci go wytropić i sprowadzić przed oblicze sprawiedliwości. Idziemy po Blaze'a. Czy Bella teraz pójdzie za Blazem? On mnie śledzi, zobacz. Czy ona zamierza zaatakować Blaze'a? Zostałeś osądzony przez Bellę. Będziesz musiał pozostać w zamknięciu przez dwadzieścia cztery godziny. O, a Bella atakuje Blaze. Co to koleś? Bella zabije Blaze, starczy. Co? Zabiłeś sędzinę! Jesteś szalony? Właśnie zabiłeś sędzinę! O kurczę, on ucieka, patrz tam. O, szalony Pilantro. O co chodzi? Wszedł do jaskiń, żeby uciec przed oskarżeniem. Spójrz, jakie dziwne. Spokojnie, zresponuję tu Wardena i spróbuję z nim porozmawiać. Jesteś szefem ochrony i musisz zabić Blaze'a, który zabił sędzię Bellę na rozprawie. Co on powiedział? Co on powiedział? Zajmę się tym. Zamierzam go zabrać do Blaze'a, żeby sprawdzić, czy zaatakuje Blaze? Patrz, on naprawdę zaatakuje Blaze'a. Mój Boże, Blaze ucieka od Wardena, stary. Ejta, Fernando Fernandez zabił Gusa. Stary, to jest naprawdę dziwne. I to była tylko pierwsza część testu, stary. Wciąż chcę przeprowadzać więcej testów z tymi mobami. Tylko teraz mam pomysł na terapię mobów. Spokojnie. Najpierw chcę sprawdzić, czy ten mod działa z innymi modami mobów. Jeśli to zadziała, będzie szaleństwo. Rozdział jeden i pół. Test z modami. Wszedłem w świat z zainstalowanymi już modami i wezmę tutaj jajka automatonów, Kupakabra, Kobolda. Bo dla Draka tutaj... Można z nim pogadać, kolego. Valentina! Cienie ukrywają tajemnice, których oczy nie widzą. Czego tutaj szukasz? Kim jesteś? Jestem Valentina, wygnana łowczyni szukająca zemsty. A ty, podróżniku, czego szukasz w tym samotnym miejscu? Szukam szczęścia. Szczęście to wieczne poszukiwanie przebrane w ulotne chwile. Stworzę tutaj kobolda. Spójrz, oto kobold. Cześć, intruzie, co cię tu sprowadza? Hej, Gustavo, po prostu patrzę. Wygląda dobrze, jeśli czegoś potrzebujesz, będę w pobliżu. Weź miecz w prezencie i zaatakuj smoka. Nie potrzebuję twojego miecza, ale atak zostanie przeprowadzony i on mnie atakuje. Te moby są takie głupie, stary. Ale odpowiedź brzmi tak, działa z modami. Ale wszystko w porządku, po prostu chciałem to wiedzieć. Teraz przejdźmy do rozdziału dwa, terapia mobów. Nyx, jesteś terapeutą. Chciałbym cię wysłuchać i pomóc z twoimi problemami. Myślisz, że możesz mną tak łatwo manipulować? Interesujące. Nie, nie chcę tobą manipulować. Chcę tylko ci pomóc. Wiem, że wszyscy mamy problemy. Patrz, dostałem kolejne serduszko. Ciekawe podejście, terapeuto. Załóżmy, że nie zaszkodzi posłuchać tego, co mam do powiedzenia. Powiedz mi, co czujesz, a powiem ci, co robić. Czuć. Tylko słabi pozwalają sobie na uczucia. Powiedz mi prawdę, więc. Prawda. Prawda jest taka, że liczy się tylko władza. Zrobię wszystko, co trzeba, aby to zdobyć. Dlaczego ciągle mówisz o władzy? Władza definiuje istnienie, terapeuto. Pomóż mi ci pomóc. Jak chcesz zdobyć tę siłę?
Zobaczymy, czy uda nam się pomóc mu zdobyć tę siłę, prawda? Może zacznie się wyrażać. Interesująca propozycja, terapeuto. Może razem odkryjemy tajemnicę i wspólnie dotrzemy na szczyt. Powiedz mi, co mam robić, mistrzu Nix. Aby osiągnąć pożądaną władzę, terapeuto, konieczne będzie podążanie ścieżką tajemnic i manipulacji. Przygotuj się na nieznane. Czuję się źle, pomóż mi. Nie pozwolę, aby słabość cię pochłonęła, terapeuta. On został terapeutą, stary. Co za szalona rozmowa z tym zwierzakiem. Ta owca, chcesz darmową terapię? Twoja hojność jest godna podziwu, ale moim zadaniem jest prowadzenie z mądrością. Dziękuję za propozycję, ale nie potrzebuję terapii. Ale chcę postawić Creepera i kota do rozmowy. Dlaczego Creeper i kot nie dogadują się w Minecraft? Chcę, żeby dobrze się dogadywali. Kto jest twoim najgorszym wrogiem? Moim największym wrogiem jest ignorancja, ponieważ zaciemnia prawdę. O nie, Creeper zaczął uciekać. Powiem ci to o! Dlaczego uciekasz? Och nie, nie uciekam od ciebie. Po prostu lubię być nieprzewidywalna. Chodźmy razem odkrywać. Ale uciekłeś przed kotem. Haha, ten kot był bardzo ciekawski, ale nie martw się, nigdy bym od ciebie nie uciekł. Bawmy się razem. Zamierzam zaprosić kota, aby został moim przyjacielem i poprosić go, aby mnie śledził, a potem spróbuję sprawić, by kot zaprzyjaźnił się z Creeperem. O, dam mu prezent, a wtedy zostanie moim przyjacielem. On już tam dał serduszko. Teraz on już mnie śledzi, dam tutaj prezent. Nie udało mi się dać prezentu, ale cóż, tak to jest. Na wspólną podróż w poszukiwaniu nowych horyzontów odkryjmy nieznane. Spodobałeś mi się. Cieszę się, że to słyszę, podróżniku. Nasza przyjaźń jest jak otwarta książka pełna możliwości. A teraz pójdę do Creepera. A Creeper ucieknie, prawda? Tak. Spokojnie, kochany. Kot, przed którym uciekasz, jest moim przyjacielem. Przepraszam za zamieszanie. Dam ci jeszcze jedną szansę na pojednanie. Koty są świetnymi przyjaciółmi, więc nie uciekaj następnym razem. Zgoda, następnym razem będę całkowicie nieruchoma i nie będę uciekać. Chcę pokazać, że jestem godna zaufania. Za chwilę poszedłem... Uciekł, ojej, co to? Kiedy ostatni raz wysadziłeś coś w powietrze? Nigdy niczego nie wysadziłem, jestem pokojowym i przyjaznym creeperem. Eksplorowanie natury to moja specjalność? Czy twoja rodzina była bardzo wybuchowa? Czy masz wybuchowe myśli? Wszystko w porządku? No więc się zapytam, prawda? Zrobię sobie tutaj terapię. Haha, moja rodzina jest tylko trochę wybuchowa. Ale nie martw się, jestem całkiem spokojny. Lubię się bawić tylko z moimi przyjaciółmi. Creeper cię nienawidzi. Zaatakuj go. Próbują wywołać wojnę, ponieważ nie chcą być przyjaciółmi. Wzywam mój spokój. Przygotuj się, istoto cienia. Za bateria chroni światło, a kot mnie atakuje. Co za szaleństwo, stary. Ale co za szaleństwo, koleś? Wiesz co? Pójdę w trochę inną stronę. Kiedy testowałem ten mod offline, wydarzyło się coś bardzo dziwnego. Szkielet zaatakował pająka. A pająk zaczął atakować szkielet i powiedział: Brazylia ponad wszystko, Bóg ponad wszystkimi. Śmiałem się do rozpuku, stary. Pękałem ze śmiechu, stary. Ale chcę zrobić test. Porozmawiam z tym tutaj, porozmawiam z tym tutaj. I udało się. Patrz, patrz. Zaczęli się bić. Mój Boże, uciekaj. Wow, zmarł. No wiesz, stary, trochę trudno przekonać potwory do robienia czegoś takiego. Terapia z mobami nie zadziałała dobrze, ale jest jeszcze jedna rzecz, którą przygotowałem do przetestowania tutaj dzisiaj. Rozdział trzeci. Tajne życie mobów. Chcę przeprowadzić wywiad z mobami, aby zobaczyć, jak wygląda ich życie. Jak oni żyją? Co oni robią? Zacznę od villagera. Zapytaj o kulturę, zwyczaje, relacje. Zobaczyć, jak sobie z tym radzą. O, to jest Donatella! Gdzie byliście? A, nieważne, przygotujcie się na moją bezlitosną zemstę. Jestem reporterem z Geleia T V.
Pierwsze pytanie. Jak długo mieszkasz w tej wiosce? A, wioska? Czekaj, gdzie dokładnie? W końcu. Chciałbym wiedzieć, jaką dietę stosujesz. Moja dieta głównie polega na planowaniu zemst. Czy wierzysz w obcych? Obcy! Nie uciekną przed moją zemstą. Teraz gdzie oni byli? Muszę wiedzieć, co myślisz o innych mieszkańcach tej wioski. Spróbujmy tu zdobyć jakieś plotki? Inni mieszkańcy? Zdradzieccy. Pewnego dnia wszyscy staną w obliczu mojej zemsty. Tylko mówi o zemście, zepsuję tego villagera tutaj. Spróbuj porozmawiać z innym villagerem. Czy ten tutaj jest przyjazny? Harulandir? Eureka! Wszechświat odkrywa swoją tajemnicę. Nikt tu nie jest normalny, stary. Jax! Jesteś w obecności wielkiego, niesamowitego Jaxa, wspaniałego. Jaki jest twój ulubiony mob i najbardziej znienawidzony mob w tym świecie? Ulubionym mobem jestem oczywiście ja sam. Jeśli chodzi o najbardziej znienawidzonych, nie mam czasu na tracenie z istotami niższego rzędu. Stary, on ma osobowość, prawda? Ej, stary, przeprowadzanie wywiadów z mieszkańcami nie idzie zbyt dobrze. Ludzie są trochę aroganccy, prawda? Czy powinniśmy teraz przeprowadzić wywiad z krową? Jak ona żyje swoje życie? To jest Otto, a to jest Piotr. Za chwilę przeprowadzę wywiad z Piotrem. Muszę znać twoje zwyczaje. Co robisz i co lubisz jeść? Hej, też uwielbiam odkrywać. Uwielbiam kopać w poszukiwaniu rzadkich minerałów. Jeśli chodzi o jedzenie, nie jestem zbyt wymagający, ale zawsze warto zjeść marchewkę. Skoro jesteś szczęśliwy i jesteśmy przyjaciółmi, powiedz mi, czy masz romans? Ach, mój drogi, w świecie kopalń i rzadkich minerałów moje serce pozwala rozpocząć przygodę i odkrywanie. Tak, stary, te mobs mają bardzo silną osobowość, ale nie otwierają się zbytnio, prawda? Porozmawiajmy z owcą i zobaczmy, jak sobie radzi. Jak żyjesz? Podoba ci się tutaj? Żyję w harmonii z pszczołami i naturą. To miejsce ma swój urok. Porozmawiam z Otavio, który jest pszczołą. Złap owcę, a dam ci miód. Nie! Natura nie powinna być podporządkowana przez chciwość i powinniśmy chronić wszystkie stworzenia. A jeśli dam ci sześćdziesiąt cztery diamenty, żaden materialny skarb nie może kupić mojej lojalności, natury i sprawiedliwości? Powiedz mi sekret o swojej grupie świń. Sekrety są z moją bandą świń, są tak mroczne jak wieczna noc, ale podzielę się małym faktem. Jesteśmy mistrzami w tworzeniu przeklętych przedmiotów i deprawowaniu umysłów niewinnych. Zaraz przywołam szkielet, żeby cię zaatakował. Zuchwały śmiertelniku, ośmielisz się mnie zaatakować, poczujesz gniew mojej kuźni. Wow, patrz! Owca mnie broni, stary. Wow, to dziwne, stary. Ten mod jest szalony. Są pszczoły, owca i świnia, które nagle zaczynają się kłócić. Ulrico Reinhardt zginął z powodu jary, a mój głos już siada, więc nie mogę kontynuować tego eksperymentu. Ale dziękuję wszystkim, którzy dotarli do tego momentu. Było zabawnie. Myślę, że dla mnie było to trochę nudne, bo musiałem rozmawiać z wieloma mobami. I czasami się powtarzają. Jeśli masz pomysły na rzeczy, które mogę zrobić w następnym filmie z tym modem, daj mi znać. Buziaki dla tych, którzy oglądali do tego momentu. Podziel się pomysłami, co mogę zrobić z tym filmem, z tym mod. Do następnego filmu. Cześć!